Lesie miejskim, gdzie odbywają się spacery ze szkoły leśnej, można natknąć się na dość nietypowego grzyba. Próchnilic amerykański, czyli zwany także palce umarlaka. I dzisiaj razem z młodym mamy okazję właśnie po raz pierwszy w życiu spotkać tego grzyba, który tutaj rozkłada nam pięknie butwiejące drewno, drzewo butwiejące na czynniki pierwsze. Tak zwane palce umarlaka, gdzie mogą wystraszyć niejednego, znajdują się tutaj w lesie mieszanym, bukowo-dębowo, grabowym, wrzosowym, więc pięknie się tutaj nam mienią. Ja szczerze powiedziawszy widzę je po raz pierwszy, dlatego jestem tak nimi zaoferowany. Oczywiście wiązowy, a nie wrzosowy. Coś mi się z tymi wrzosami pokręciło.
O, tata, zobacz drzewa.